Cześć, siemanko, z tej strony Araulen i chciałbym wam powiedzieć o takiej dosyć fajnej inicjatywie, którą organizujemy i jest to serwer do Farming Simulatora 15, serwer dedykowany, w którym będziecie mogli z nami zagrać. Serwer nazywa się ACA World, czyli po prostu skrót od Araulen, Consi, Androxi, taki nasz własny świat. Jednak nie będzie on do końca nasz, bo serwer ma 16 slotów, będzie dostępny 24/7 i będziecie mogli w każdej chwili z nami zagrać. Możliwe, że też będziemy tworzyć jakieś tam, na pewno będziemy tworzyć jakieś odcinki specjalne z serwera, gdzieś będziemy organizować eventy i tak dalej, i tak dalej. Także będziecie mogli wziąć z tym udział. Pojawiają się pytania, czy możecie zagrać z nami niekiedy, jaka jest możliwość, gdzie gramy, na czym gramy, jakie mody i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Dlatego właśnie stworzyliśmy serwer do wspólnej gry z nami. Wspólnie z Consim i Androxim opłaciliśmy i przygotowaliśmy ten serwer. Consi jest całym autorem tej inicjatywy, pomysłodawcą. Androxi wybrał mapę i wgrał to i dodał jeszcze mody potrzebne na serwer. W mgnieniu oka sam się zaoferował, bo ma odpowiednie łącze do tego. Ja natomiast zająłem się stroną techniczną. Co tu mam na myśli? Podpięcie z listy modów do mojej własnej domeny, dzięki czemu będziecie mogli bardzo szybko dostać się do strony, skąd będziecie mogli pobrać mody. I strona ta będzie bardzo łatwa do zapamiętania. aca.araulen.pl, czyli aca.araulen.pl. Wchodzicie i tam macie calutką listę modów, która jest dostępna na serwerze. No i jak to wszystko działa? Wchodzicie, no i tam macie listę modów. Brązowy kwadracik pod listą modów pozwoli wam pobrać paczuszkę modów obecnie aktywnych. Natomiast srebrna paczuszka pozwoli wam, srebrny przycisk, paczuszka, pozwoli wam pobrać pakiecik wszystkich modów. W tym wypadku wszystkie mody są aktywne prócz DLC-ków, także DLC-ków nie używamy, używamy modów. Modów nie ma za dużo, jest to mapa plus mody z nią związane, nic więcej, na razie nie będziemy szaleć z tym, bo nie wiemy, jak się serwer przyjmie, jak on to wszystko wytrzyma. Potem możemy to rozwinąć na wasze prośby, wasze sugestie.
Co potem z tym zrobić, jak to pobierzecie? Jak to pobierzecie, wystarczy, że otworzycie to i wypakujecie zawartość tego archiwum do folderu mods FS-a. Czyli tak wrzucacie normalne mody i wtedy będziecie mogli normalnie wejść na serwer. Serwer obecnie ma hasło nałożone, ponieważ ciągle trwają testy, ale to już niedługo się zmieni, ponieważ dokładnie dziś o godzinie 20 jest jego start. Consi będzie już na pewno o 20. Myślę, że Androxi też, ja pojawię się troszkę później. Wejdę około 20:30, wystartuję od razu z livestreamem. Po kolei. Około godziny 19:50 na fanpage'ach każdego z naszej trójki pojawi się informacja przypominająca o starcie serwera. Pojawi się adres, pojawi się drugi adres, skąd pobrać mody, pojawi się przypomnienie, że jest start, pojawi się przypomnienie o livestreamie. Także o 20 będziecie mogli spokojnie już sobie wejść i pograć. Consi, tak jak mówiłem, będzie już na pewno. Androxi pewnie też. Pojawiają się pytania o Kadora. Kador nie bierze udziału w tej inicjatywie, co nie zmienia faktu, że nie jest mile widziany na naszym serwerze. Oczywiście także może grać z wami. Został zaproszony oczywiście na premierę. Także to już jego kwestia, czy wejdzie. Kwestia też czasu, bo u niego to z tym czasem jest naprawdę krucho, podobnie jak i u mnie. Także tak to mniej więcej się przedstawia. Serwer nazywa się, tak jak mówiłem, ACA World i po wpisaniu tego w wyszukiwarce serwerów na Europie kontynentalnej wyświetli się Wam nasz serwer. Mamy osobiście nadzieję, że cała inicjatywa Wam się spodoba. Serwer jest obecnie wykupiony na 3 miesiące. Jeśli będzie zainteresowanie, nie widzimy problemu, aby dalej to wszystko kontynuować. Chciałem tutaj jeszcze naprawdę podziękować Ziucie, świetnemu programiście, który stworzył dla nas specjalny autorski mod, dzięki któremu dostajecie taką fajną informację powitalną, jak wejdziecie za każdym razem na serwer, oraz że próbował stworzyć specjalny mod ukrywający czat, gdybyśmy chcieli nagrywać. Tutaj niestety na obecną chwilę nie udało mu się tego zrobić tak, żeby to w pełni działało, ale liczę, że jeszcze się to uda ogarnąć, wierzę w niego, bo to naprawdę świetny programista i wierzę, że jeszcze coś z tego wyjdzie. Pojawią się pewnie jacyś goście specjalni, jak nie na otwarciu, to później. Będziemy starali się być przyjaźni dla każdego youtubera czy każdego gracza. Każdy, naprawdę każdy jest mile widziany.
Coś więcej powiem jeszcze na live streamie, wtedy będą pojawiać się na pewno na żywo jakieś pytania bardzo ciekawe. I wtedy będę mógł sobie z wami porozmawiać, pograć i poodpowiadać. Także zapraszam was na mojego streama. Stream będzie na YouTube. Dlaczego na YouTube? Macie opcję zmiany rozdzielczości, macie bardzo fajny czat, ja mam też bardzo fajnie wszystko ogarnięte, no i dodatkowy grosz też wpadnie z tego, co się przełoży na rozwój kanału, bo jak widzicie ciągle coś tam kupuję, ulepszam i tak dalej, to wszystko, żeby wam się dobrze ten kanał oglądało. Także stream wystartuje około 20:30, wystarczy, że wejdziecie na mój kanał na YouTube, przejdziecie do sekcji wideo i tam będzie tak jakby film zatytułowany Start serwera ACA World, czy coś takiego. Wejdziecie w to, powinno pisać, że jest na żywo. Wejdziecie w to i wyświetli wam się materiał na żywo. Nie będzie to film, będzie to wyglądać jak film, ale to nie będzie film, tylko materiał na żywo. Co jeszcze? Link do tego także dostaniecie w opisie, żebyście mogli bardzo łatwo trafić i móc sobie tam poglądać i ze mną podyskutować. Zapraszam Was też bardzo serdecznie na mojego TeamSpeaka, to jest 3.araulen.pl, także będziecie mogli pogadać z nami bezpośrednio na TS-ie. Aczkolwiek TS ma bodaj 13 albo 14 slotów, nie pamiętam dokładnie. Także za dużo nas się tam nie pomieści. Na pewno nie wejdą wszyscy z serwera. Także myślę, że najlepszą opcją będzie na starcie po prostu umożliwić nam, organizatorom, komunikację na TS-ie i możliwość odpowiadania Wam na pytania na czacie, na livestreamie i Wy byście sobie tam siedzieli na tym live'ie i po prostu zadawali te pytania albo zadawali je w grze. A gdy już całość się rozładuje, gdy ten event początkowy się skończy, to tam jak najbardziej możecie z nami pogadać także na TS-ie. Nie zawsze się to uda, bo ja jestem rzadko, ale Consi jest dosyć często. No i też zależy od tego, jak tam ze slotami będzie. TS średnio ma około 7 osób, 8 zajętych codziennie, tak średnio. Także tam parę miejsc dla was jeszcze zostanie. Jak coś, to najwyżej się powiększy jeszcze TS-a z czasem. No i to by było chyba na tyle. Naprawdę serdecznie Was zapraszamy. Przydatne linki będziecie mieli w opisie jeszcze raz. I jeszcze raz je podam. Mianowicie ACA World, nazwa serwera, aca.araulen.pl, lista modów, facebook.com/araulenplay, mój fanpage, facebook.com/ConsiTV, fanpage Consiego, facebook.com/androxipl, fanpage Androxiego. Na każdym fanpage'u pojawią się informacje tuż przed 20 o starcie serwera, także przypominam Wam jeszcze o tym. Serdecznie Was zapraszam. Liczymy, że Cała inicjatywa Wam się spodoba, bo było sporo pytań o to. Także widzimy się na serwerze. Cześć!